Gośka!
Co?
Gośka, bo ja ci muszę coś powiedzieć. Zapomniałam ci wcześniej powiedzieć. Miałam ci powiedzieć...
A co?
Albo nie. Nie, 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 bez sensu, bo ja nie pomyślałam, że to by się może...
No mów. No proszę cię.
Nie, że to by się może przykro zrobić. Nie przemyślałam tego.
Jezu, no mów.
Nie, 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 nie.
No powiedz.
Nie, bo...
Magda, czy ty masz jakieś tajemnice przede mną?
Oj, weź się nie zachowuj jak baba, jakie tajemnice, Gośka.
No to mów, no.
Ale po co sobie wrogów robić, no?
No właśnie, po co sobie wrogów robić?
O, przyznałaś mi rację. Jesteś prawdziwą przyjaciółką. Myślałam, że będziesz się kłócić, ale na szczęście nie. Super.
No to mów.
Co?
No skoro jestem twoją najlepszą przyjaciółką, to będę umiała to przyjąć, tak? No.
Pamiętasz Maćka?
A którego Maćka?
No twojego.
<laughs> No proszę cię, mieszkamy ze sobą od 7 lat, właśnie mnie tutaj przywiózł, to raczej pamiętam, tak?
To lepiej zapomnij, bo odwiezie już mnie.
Co?
To lepiej zapomnij, bo odwiezie już...
Co?
To lepiej zapomnij, bo odwiezie...
Jak mogłaś?
No było mi ciężko, musiałam się przełamać. To, że to chłopak przyjaciółki, to jeszcze nic, ale on jest strasznie gruby. Jak ty mogłaś? O Jezu. Jest gruby, ale jest fajny. Gośka, sympatyczny, naprawdę w dechę chłopak. Nie wiem, czy wiesz, że jak całuje, to jest taki...
Wiem.
A skąd? O Jezu. Gośka, ja mówiłam, żeby ci nie mówić, ale Misiek się uparł. Znaczy Maciek. Maciek się uparł. Zupełnie jak wtedy, co szliśmy do ciebie, co w windzie chciał, co urodziny miałaś. O Jezu. O Jezu. Gośka! Gośka, nie pozwolisz chyba, żeby naszą długoletnią przyjaźń zniszczył jakiś grubas, który wcale nie jest taki dobry w łóżku. O Boże.
Nie, nie pozwolę, wiesz?
Naprawdę? Ty jesteś prawdziwą przyjaciółką. Ja nie wierzyłam Maćkowi, że ty taka fajna jesteś. Mówię, przestań już, Maciek, o tej twojej dziewczynie opowiadać. Jakby była taka fajna, to by się jej ze mną nie zdradzał, a przynajmniej nie gadałbyś o niej zaraz po. O Boże. Gośka. Gośka, ja się co do ciebie pomyliłam. On jest gruby jak Bela, jak baba z wesela. No Gośka, no.
Nie, Magda, wiesz co, powiedz mi jedną rzecz.
No.
Czy on się tobie w ogóle podoba?
No nie tak bardzo jak twój poprzedni chłopak, ale też może być.
Co?
No nie tak bardzo jak... Ty wiesz co? Martwię się o ciebie. Ja myślę, że ty masz problemy ze słuchem. Nie myślałaś, żeby pójść do lekarza? Oła.
Bolało?
Tak.
A nie pomyślałaś, żeby pójść do lekarza?
Nie no, na lekarza jeszcze...
A teraz?
Ała. Teraz mocniej, ale jeszcze nie na lekarza. <laughs> Przekonałaś mnie. Twój tata miał rację. Jesteś naprawdę wspaniałym człowiekiem.
Tata?